No dobra, wrzucimy mu teraz filmik, jak ta gadzinka odpali. A, tu jeszcze pokażę ten mój wynalazek. O, takie pierdółko założyłem. Wszystko powymieniałem co możliwe. Wszystko w koło, każdą rzecz. Z odstojnikiem, z bakiem, z filtrem, z pompką nową paliwa. Yy, wszystkie możliwe podkładki, tu zawór, bo to jest pompa od trzydziestki. No w koło wszystko porobiłem. No pierun go jasny strzelił. Zobaczymy, no. Dzisiaj zapalił. Stał całą noc, bo ja w trasę pojechałem. Stał całą nockę. Sorry za jakość, ale dopnymy mu sprzęgło. Dodamy mu trochę tutaj, bo ja w tym miejscu mam gaz. O. I zobaczymy, czy zagęga bez od, odprężnika. Odprężnik wyciągam. Teraz go wciskam. Zobaczymy, czy zagada. Zagadał. I zagęgał. Zimny. No dobra. Zobaczymy, co to będzie jutro, jak postoi nockę. Ja myślę, że będzie wszystko ok. Jak postoi nockę, to go spróbujemy z rańca odpalić. Muszę mu tu butelkę po pepsówce założyć, bo mi klapka zginęła z tego. O, o. Simba, spokój. No, zobaczymy, co to będzie. Wszystko, co możliwe, powymieniałem w nim. To wymieniłem, wszystkie te podkładki miedziane, tu podkładki miedziane, tu nowy wężyk założyłem, nowe opaski, tu pozakładałem nowe te gumki wszystkie, o, tu w tych miejscach, coś to jakoś się tu, o, tu w tych miejscach, tu wszędzie wszystko nowe, pod spodem góra, dół. Tu sprawdzałem zaworek zwrotny w pompie, wszystkie pod, podkładki nowe. Tutaj też ten wężyk nowy, tu przy pompce nowe, to nowe, uszczelka, wszystko, nic nie kapie, nigdzie nie ma ropy, a ropa się cofała. Zobaczymy po założeniu tego pieruńskiego małego zaworka. I to chyba, i to chyba pomoże. I to będzie święty spokój. Zobaczymy jutro. Dobra, na razie. Pozdrawiam, Agromarek. Trzymaj się. Włodawa góra. <laughs>